Siema, cześć ludzie, witajcie w moim kanale. Dzisiaj jest kolejny odcinek z Pythona. W dzisiejszym odcinku pokażę wam jedno zadanie. E, zadanie polegające na sprawdzeniu, czy liczba jest parzysta. Bardzo proste, takie myślę, że jedno z podstawowych zadań. W dzisiejszym odcinku chciałem wam pokazać e, w praktyce rzeczy, które wam pokazywałem we poprzednich odcinkach. Mam nadzieję, że wam się taki odcinek spodoba. Mam całą książkę zadań. E, pochodzi ono z e, książki pod tytułem Python plus C plus plus JavaScript, zadania z programowania. Link będziecie mieli do tej książki w opisie. Z wami chciałem przerobić jedno zadanie wybrane. Z tego, co tutaj patrzę, jest wiele tych zadań. Są też odpowiedzi do nich w innych językach, z tego co widzę to w C plus plus, ale to nam nie przeszkadza, bo zadanie można zrobić tak naprawdę w każdym języku programowania. Więc przedłużać dłużej nie będę, lecimy z odcinkiem. Zadanie polega na tym, aby sprawdzić, czy liczba jest parzysta, czyli czy jest podzielna przez dwa. Aby użyć e, operatorem inaczej, żeby sprawdzić, czy liczba jest parzysta w języku programowania w przypadku Python może być modulo, czyli procent. Jak działa modulo, pokazywałem Wam wcześniej. E, pierwsze, co musimy sobie zrobić, to musimy sobie wpisać jakąś zmienną, czyli na przykład liczba sprawdzana. I teraz na przykład dajmy sobie, że e, użytkownik będzie sobie wpisywał. Możemy sobie zrobić tak, albo możemy sobie zrobić e, tak jak sposób, który ja osobiście preferuję bardziej, czyli żeby to ładnie wyglądało. Piszemy sobie print, cześć, podaj dowo-, dowolną liczbę inną niż zero. Tak, teraz sobie dajemy input i teraz zobaczymy, jak działa nasz program. Cześć, podaj swoją dowolną liczbę inną niż zero. Podajmy sobie jakąś liczbę. Tak, na razie program działa w taki sposób. E, teraz Wam pokażę, jak działa modulo. Dajmy sobie na przykład print, print, e, na przykład dwadzieścia modulo z dwóch. Dajmy sobie dziesięć i zero. Na czym to polega? Reszta z dzielenia. Zobaczmy sobie, tak jak pokazywałem wcześniej, kalkulator. Tu Wam pokażę. dwadzieścia podzielić na dwa, dziesięć, reszty zero. Jakbyśmy to sobie dodali na przykład dziewiętnaście, dziewiętnaście, to zobaczcie, że jest wynik z dzielenia jeden. dziewiętnaście na dwa to jest dziewięć i pół. Czyli tym sposobem możemy wykorzystać nasze modulo. Ale co w wypadku, gdybyśmy mieli podane zero? Zobaczcie. zero. Ponieważ nie ma z czego podzielić. Dlatego musimy zrobić e, pierwszy warunek sprawdzenie, to musimy sprawdzić, czy podany input jest prawidłowy. Dlatego sobie robimy if, liczba sprawdzana, operator porównania i zero. Print, Liczba równa zero. Tak? I sobie dajemy Enter, e, znaczy wykonanie programu zero. E, poczekajcie. Coś tutaj namieszałem chyba. Dajmy sobie dwanaście. Zróbmy sobie elif print. Chyba że... A, dobra, już wiem, w czym jest błąd. Sprawdza nam, e, tu jest ciąg znaków, a tutaj jest int. Czyli musimy sobie dać jeszcze int. Teraz powinno nam zadziałać. To sobie dajmy w komentarz i spróbujmy jeszcze raz. Liczba równa zero. Możemy sobie dać jeszcze wykrzyknik tutaj. I zobaczcie, że e, chyba, że to tak. O, w JavaScript nie było wykrzyknik. Generalnie w języku programowania wykrzyknik to jest znak negacji. Czyli teraz sobie wpiszmy, podaj inną liczbę niż zero, podajemy zero, nic się nie dzieje, ponieważ nie napisałem warunku. Dlatego dajemy sobie elif, liczba, tutaj bardziej else, bo bym musiał kolejny warunek podać, a wam po prostu pokazuję, że na, działa, na, na samą liczbę zero e, reaguje program, liczba inna niż zero. I zobaczcie. Dajmy sobie runa, dwanaście, liczba równa zero. A, <laughs> zrobiłem odwrotnie. Zróbmy jeszcze raz tak, jak było wcześniej. Liczba równa, liczba inna niż zero, a teraz liczba równa zero. Możemy sobie sprawdzić, czy liczba jest równa zero i po prostu zrobimy sobie taki warunek. Ja wam po prostu na pokażę na przykładzie negacji. Czyli to sobie musimy podmienić. E, zróbmy sobie tak. Teraz sobie tutaj liczbę równa zero damy tutaj. I sprawdzamy, czy działa. dwanaście, liczba inna niż zero, zero równa liczba zero. Możemy sobie zrobić na przykład kolejne zapytanie. E, może to sobie podstawowy program. W następnym odcinku pokażę wam, jak go przerobić bardziej zautomatyzowany, żeby na przykład robić jeszcze raz kolejne zapytanie. I tu będziemy używać funkcji. Ale na razie nie wprowadzam jeszcze funkcji, na razie pokażę podstawowo to zadanie, jakie domyślnie można zrobić. Widzimy, że działa, czyli możemy sobie na przykład już zakomentować, żeby po prostu wiedzieć, o co tu chodziło. I sobie na przykład piszemy yy, liczba, dajmy sobie tak, print liczba jest parzysta. A, sorry. Robimy sobie jeszcze kolejnego ifa, if liczba sprawdzana modulo z e, dwóch jest równa zero. Dwukropek i print, e, jeżeli jest równa, czyli liczba jest parzys, parzysta, tak? Oraz else Print liczba jest nieparzysta. Tutaj sobie zostawmy tak i sprawdźmy, czy nam program zadziała. Dajmy sobie zero, liczba równa zero, ok. Dajmy sobie dziesięć, liczba jest parzysta, dajmy sobie jedenaście, liczba jest nieparzysta, czyli widzimy, że już nasz sortownik działa tak, jak powinien. E, nie wiem, czy chcecie, e, napiszcie w komentarzu, czy mam gdzieś wrzucać na jakąś stronkę, czy w komentarz wklejać wam ten kod gotowy. E, jak wam będzie po prostu wygodniej, żebyście też się nauczyli czegoś, ale też w ramach, że w razie czego jakby jakieś były problemy, to żeby można było sobie łatwo to porównać do postaci mojej, gotowej. Więc taki odcinek krótki, zadaniowy. Jeśli Ci się spodobał, to nie zapomnij zostawić łapki w górę, zostaw też subskrypcję, jeśli tego jeszcze nie robisz. A my widzimy się w następnym odcinku. Cześć!